Witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w grze Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć. Przed nami zawody Pucharu Świata w Willingen. Zerkniemy sobie oczywiście jeszcze w kalendarz, jak to się przedstawia w tym momencie. No i jak widzicie, czeka nas teraz takie, można powiedzieć, niemieckie tournée, bo mamy zawody w Willingen, potem Titisee Neustadt, dwa weekendy Pucharu Świata, no i Mistrzostwa Świata długo wyczekiwane w Oberstdorfie, gdzie oczywiście będziemy walczyć o złote medale indywidualnie i złoto drużynowe. No takie są nasze cele, bo dwa lata temu na Mistrzostwach Świata, przypominam, zdobyliśmy jeden srebrny medal indywidualnie i chyba również srebro w drużynie, chociaż nie jestem pewny, no ale to nie ma aż takiego znaczenia. Robimy sobie trening przed zawodami w Willingen, cztery skoki możemy sobie zrobić. Yy, Okej, mamy formę maksymalną, no i przechodzimy sobie do tych yy, zawodów. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Willingen to jest ogólnie skocznia, na której bardzo różnie mi szło. Nie jest to skocznia łatwa dla mnie. Yy, na pewno, na pewno nie będzie tutaj, no tak jak mówiłem, łatwo, żeby zrobić dobry wynik. No ale zobaczymy też, jak w tych warunkach się spiszemy. To jest lekki wiatr z tyłu skoczni, więc warunki myślę, że jak najbardziej pozytywne dla nas, takie, które powinny nam pomóc w odniesieniu dobrego wyniku. sto trzydzieści siedem i pół metra i to jest czwarte miejsce w kwalifikacjach, więc jak najbardziej fajny wynik, choć straty do czołówki ogromne. Ogromne, to jest niemal dziesięć punktów do Arasa, więc zobaczymy, jak będzie w serii pierwszej. Przechodzimy sobie do niej. No, rozpoczęcie tutaj najazdu wręcz perfekcyjne. No a jak będzie z dalszą fazą skoku, to zaraz się przekonamy. Wyjście z progu bardzo dobre, pierwsza faza lotu też całkiem niezła. Więc wydaje się, że to będzie świetna próba. Tak jest, pięknie wylądowany skok, sto trzydzieści osiem metrów. No, jak na ten obiekt i na to, jak sobie tutaj radziliśmy w przeszłości, to naprawdę tutaj wykręciliśmy fajny wynik, choć jest to dopiero piąte miejsce na ten moment, ale straty nie są tak duże, jak to miało miejsce w kwalifikacjach. Tajner prowadzi po pierwszej serii, Fras drugi, Małysz na miejscu trzecim, bardzo dobry wynik Adama, najdłuższy skok, tak samo jak Aras, tylko Aras gorsze lądowanie. Bysztel czwarty, no i my na miejscu piątym. Jeszcze mamy Marcina Bachledę na miejscu szesnastym, bardzo daleki skok, ale duże problemy musiały być przy lądowaniu, więc przechodzimy sobie do drugiej serii zawodów. Morgenstern prowadzi w tym momencie przed Drabikiem. No i zobaczymy, jak nam pójdzie w tej serii finałowej. Fajnie by było tutaj spróbować jeszcze podjąć się walki o podium. No ale zdaję sobie sprawę z tego, że na tym obiekcie może nie być o to łatwo, choć to będzie chyba całkiem dobry skok. Niestety na dwie nogi wylądowany. Szkoda, bo daleki, sto trzydzieści osiem i pół metra, jeszcze lepiej niż w pierwszej serii. No tylko właśnie te noty tutaj niestety dosyć niskie, chociaż jak, jak na lądowanie na dwie nogi to i tak wysokie, osiemnastki. No ale wiadomo, jak to jest w tej grze, gdyby był telemark, no to by były prawdopodobnie dwudziestki. No ale prowadzimy, więc szansa na podium jest. Bysztel Tuż za nami. Jedna dziesiąta przed Morgensternem i trzy i sześć do nas traci. Adam Małysz wyprzedził nas minimalnie, to są dziesiąte punktu, ale dał radę. Fras za nami, więc mamy podium i to może być polskie podium, drugie w tym sezonie, słuchajcie. Małysz prowadzimy na miejscu drugim i czy Tajner utrzyma? Utrzymał. Dał radę, fantastyczny skok w finale i zwycięstwo z gigantyczną przewagą Tajnera. Drugi Małysz, no i my na trzecim miejscu. Po raz drugi polskie podium i znowu jesteśmy na miejscu trzecim, podczas gdy taka sytuacja ma miejsce, ale naprawdę minimalnie tutaj ciut krótszy skok czy gorsze noty i już byśmy na tym trzecim miejscu nie byli. No ale jesteśmy i to nas bardzo, bardzo cieszy. Również cieszy mnie to, że Adam na podium, naprawdę fajnie. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda w tym momencie, jeśli chodzi o osiągnięcia i rekordy. Yy, najwięcej razy na podium, bo tutaj Małysz naprawdę wykręca całkiem fajny wynik. Oczywiście on się do Ahonena prawdopodobnie nawet nie zbliży, bo wynik Ahonena jest po prostu tutaj kosmiczny. Ale zarówno Małysz, jak i Ljøkelsøy śrubują te swoje wyniki i to jest naprawdę ciekawa walka między nimi, bo jak widzicie tylko dwa podia różnicy i tutaj może się wydarzyć jeszcze bardzo wiele, a za nimi jest grono zawodników, którzy w większości już nie skaczą. Jedynie Morgenstern jeszcze ten wynik też śrubuje, no a my już prawdopodobnie niedługo się tutaj w te okolice, w tych okolicach pokażemy. Jeśli chodzi o zwycięstwa, no to mamy ich trzydzieści, gonimy Weissfloga, gonimy Małysza, no i potem ta wielka trójka, która ma powyżej czterdziestu zwycięstw. No tak to wygląda na, na ten moment. Jeśli chodzi o klasyfikację Pucharu Świata, no to wygląda, wygląda ona w ten sposób. Bachleda tutaj powoli wydaje się, że słabnie niestety. Morgenstern jest bardzo blisko, zresztą tak samo jak Ljøkelsøy, żeby tutaj wejść na trzecie miejsce, ale wciąż trójka Polaków na czele. My tutaj mamy całkiem fajną przewagę nad Tajnerem, który znowu ma dużą przewagę nad Bachledą. No naprawdę ciekawie się to poukładało. No a my przechodzimy sobie do drugiego konkursu w Willingen. Zobaczymy, jak tym razem warunki się układają i to jest wiatr pod narty, więc tym razem będzie dużo, dużo trudniej dla nas o podium. No ale zobaczymy. Skok kwalifikacyjny na początek. Niestety tutaj y, pierwsza faza lotu dużo do życzenia pozostawiła. Ładne lądowanie, a odległość sto trzydzieści siedem metrów i to jest dopiero dziewiąte miejsce, ale zobaczcie, jakie skoki czołówki, niesamowite. Bachleda wygrywa te kwalifikacje skokiem na sto czterdzieści dziewięć metrów. Coś czuję, że tutaj może być sto pięćdziesiąt przekroczone w którejś z serii. Zobaczymy, czy tak będzie. Jak na razie my tutaj próbujemy wykręcić jak najlepszy wynik. Widzieliśmy, że Adam Małysz na prowadzeniu. No i zobaczymy, czy po moim skoku wciąż tak będzie, ale coś czuję, że tak, że Adam zatrzyma to prowadzenie, chociaż to będzie dobra próba. Tak jest, ładna, yy, chociaż no niestety zachwiany telemark i ta odległość też mogłaby być nieco lepsza w tych warunkach. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół i dopiero dziesiąte miejsce, ale widzimy, że skoki dużo krótsze niż w kwalifikacjach. Być może te warunki już nie tak sprzyjające teraz. No my z tego dziesiątego miejsca na pewno będziemy chcieli zaatakować przynajmniej czołową szóstkę. Myślę, że to jest w naszym zasięgu.
Prowadzi Małysz przed Ljøkelsøyem, więc tutaj będzie naprawdę ciekawie. Któryś z tych zawodników dopisze prawdopodobnie zwycięstwo do tego swojego już bardzo wyśrubowanego wyniku zwycięstw właśnie, jeśli chodzi o to, co przed chwilą sprawdz- sprawdzaliśmy w klasyfikacji ogólnej. No i przechodzimy sobie do drugiej serii. Zobaczymy, czy uda się awansować tutaj na jakieś lepsze miejsce. Wydaje się, że to będzie całkiem dobra próba. Tylko żeby ją ładnie wylądować, to jest teraz bardzo ważne i niestety to się nie udaje. sto trzydzieści siedem metrów i na dwie nogi z przysiadem jeszcze wylądowane. No niestety, fatalnie. To jest dopiero czwarte miejsce, wypadniemy z dziesiątki. No a kto wygra? Małysz czy Ljøkelsøy? Czy może ktoś inny? Wygrywa Małysz. Wygrywa Małysz, okej, i to z naprawdę fajną przewagą nad Tajnerem. A Ljøkelsøy spada dopiero na siódme miejsce po słabym, naprawdę słabym skoku. Odległość może nie była tragiczna, choć też nie jakaś super. No ale też były problemy przy lądowaniu, a my na miejscu trzynastym kończymy dopiero te zawody. Więc nieudany, zdecydowanie nieudany dla nas konkurs. Tajner drugi, więc odrobi do nas sporo w klasyfikacji generalnej. I zobaczmy, jak to w tym momencie się tutaj przedstawia. No troszkę odrobił. No ale wciąż ta nasza przewaga jest całkiem pokaźna, ale zobaczcie, Puchar Narodów, tutaj po prostu Polska masakruje swoich rywali kompletnie. To jest niesamowite, jak tutaj wypadamy w tym sezonie. No i zerknijmy sobie po raz kolejny tutaj, no bo widzimy, że Małysz dopisał trzydziestą siódmą wygraną do swojej tutaj, do swojego konta. No i jestem ciekawy, jak to się skończy w ogóle w przypadku Małysza. Czy tak jak w rzeczywistości uzbiera trzydzieści dziewięć zwycięstw i potem już kolejnych nie będzie, czy może te czterdzieści tutaj uda się przekroczyć? Na pewno nie będzie łatwo, bo już Adam swoje lata ma. No tyle, ile miał w rzeczywistości, gdy kończył karierę, bo mamy sezon dwa tysiące dziesięć jedenaście, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie w kolejnych sezonach. No ale na razie skupiamy się na tym, co przed nami, czyli na zawodach w Titisee Neustadt, skocznia, która umożliwia fajne, dalekie skoki. Przyjemnie się na niej skacze, aczkolwiek rywale tutaj też zawsze prezentują się świetnie, więc o zwycięstwo, o dobry wynik może nie być wcale łatwo. Zobaczymy, jak ten skok kwalifikacyjny pójdzie. Trudne warunki, mocny wiatr. Yy, widzicie, bardzo wysoko się tutaj lata. No i co nam ten skok dał? Ładne lądowanie, to jest bardzo istotne. sto trzydzieści siedem i pół metra. No i piąte miejsce w tych kwalifikacjach, ale zobaczcie, jakie noty tutaj były. To jest coś niewiarygodnego. sto czterdzieści siedem i pół metra. To jest skok w granicach rekordu skoczni. W rzeczywistości sto czterdzieści osiem metrów domena Preuca, a tutaj w grze to nie wiem, jaki ten rekord jest dokładnie w tym momencie, ale Ljøkelsøy naprawdę pozamiatał w tych kwalifikacjach. Zobaczymy, czy tak samo będzie w konkursie. No ale już widzimy, że nie, bo tam nam mignęło z prawej strony, że on chyba na trzecim czy czwartym miejscu w tym momencie. No a my zaraz się okaże. Oj, tutaj to wyjście z progu nie było tak dobre, w sensie pierwsza faza. Oj, to nie będzie tak dobry skok jak ten kwalifikacyjny, wręcz powiedziałbym, że to skok fatalny, biorąc pod uwagę lądowanie jeszcze, no naprawdę słabe, piętnaste miejsce. I znowu polskie podium się szykuje, jest duża szansa na to. Małysz, fantastyczna nota, piękny skok, sto czterdzieści pięć i pół metra.
Przypomina się dwa tysiące siódmy rok. Myślę, że niektórzy wiedzą, o co chodzi. No a my dopiero na miejscu piętnastym, więc będzie trzeba tutaj powalczyć o dużo, dużo lepszy wynik w serii drugiej. Uhrmann na prowadzeniu. No a ja tutaj liczę na skok lepszy odległościowo i przede wszystkim wykończony telemarkiem. To jest bardzo istotne. No ale niestety nie rozpoczęliśmy go najlepiej. Jeśli chodzi o pierwszą fazę lotu, zobaczymy. Okej, lądowanie jest dobre, sto trzydzieści siedem metrów, no to nie jest odległość, na jaką liczyłem. Liczyłem na co najmniej dwa metry więcej. No ale prowadzimy, no i zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Morgenstern, no już nas wyprzedza, to raczej było oczywiste i do przewidzenia, bo mu też ten pierwszy skok nie wyszedł. No i jak to będzie dalej? No tutaj już wyprzedza nas większość zawodników, ale nie wszyscy. No tutaj już wszyscy wyprzedzili. Okej, dobra, Przy, przy, pominimy sobie pozostałą piątkę. No i wygrywa Ljøkelsøy. Niesamowita sprawa, niesamowity przede wszystkim skok w drugiej serii, sto czterdzieści osiem i pół metra. Fantastyczna nota, tam musiało być też ładne lądowanie, więc to jest skok no, na kosmicznym poziomie. My kolejny raz z rzędu nie wchodzimy do dziesiątki, więc nawet na tym etapie kariery potrafimy jeszcze zawodzić, co sprawia, że w sumie ta kariera wciąż pozostaje ciekawa. Tajner na miejscu czwartym, dużo punktów dopisze do generalki, bo aż pięćdziesiąt, Małysz trzeci, więc zarówno Ljøkelsøy, jak i Małysz swój dorobek, jeśli chodzi o podia, powiększają. No a Ljøkelsøy to jest jego czterdzieste trzecie zwycięstwo, on już dawno nie wygrywał zawodów Pucharu Świata, więc pokazał, udowodnił, że wciąż to potrafi. Tak więc robimy trening przed kolejnym konkursem Pucharu Świata. No i zerkamy jeszcze w te osiągnięcia. Wiem, że często tutaj wchodzę dzisiaj, ale po prostu mnie to interesuje, jak to wygląda, bo zarówno Małysz, jak i Ljøkelsøy te, te wyniki śrubują. Ljøkelsøy, jeśli utrzyma formę, to kto wie, czy nie zostanie najlepszym skoczkiem na świecie pod tym względem, bo on tak naprawdę nie traci dużo ani do Nikkanena, ani do Ahonena. On jest w stanie ich wyprzedzić, a jeśli chodzi o miejsca na podium, no to Ljøkelsøy ma już dziewięćdziesiąt, a Małysz dziewięćdziesiąt trzy. Niesamowicie to wygląda. Yy, więc tak, trening zrobiony, przechodzimy sobie do drugiego konkursu w Titisee Neustadt, no i zbliżają się wielkimi krokami już Mistrzostwa Świata. Już po tym konkursie yy, będziemy podchodzić właśnie do Mistrzostw Świata. Normalna skocznia w Oberstdorfie na początek, ale na razie skupiamy się jeszcze na konkursie w Titisee Neustadt oczywiście. Wiatr delikatniejszy, łatwiej tego skoczka opanować. Mam nadzieję, że to przyniesie nam też lepszy wynik ogólnie w zawodach. Piąte miejsce w kwalifikacjach jak najbardziej jest w porządku. Bachleda wygrał te kwalifikacje, Małysz też wysoko na miejscu czwartym. No i nie ma tutaj w ogóle w czołówce Ljøkelseya, więc widać, że on chyba wciąż rozchwiany mocno. Ale to jest naprawdę zaskakujące. Dopiero trzydzieste miejsce, ale to musiał być upadek. sto trzydzieści pięć i pół metra i taka nota, no to prawdopodobnie, raczej nawet na pewno, yy, zakończył się ten skok po prostu upadkiem. Nie spojrzałem teraz, na którym miejscu znajduje się Ljøkelsøy i pozostali zawodnicy. No więc skupiamy się na swojej próbie i za chwilę to sprawdzimy. No niestety pierwsza faza lotu nie była perfekcyjna.
Ale skok mimo wszystko będzie daleki. Zachwiany telemark, ale odległość jest ok. Powinniśmy być w piątce. No niestety, siódme miejsce dopiero, ale widzimy, że jest bardzo, bardzo ciasno tutaj. Prowadzi Aras, Bysztel trzeci, Tajner czwarty, Małysza mamy dopiero na dwunastym miejscu, a Ljokelsej'a znowu brakuje w czołówce. To jest dopiero miejsce czternaste, znowu bardzo dobra odległość, która dałaby mu ścisłą czołówkę, ale znowu problemy z lądowaniem. Coś dzisiaj z tym lądowaniem Ljokelsej ma naprawdę poważne problemy. Małysz czwarty, Ljokelsej piąty w tym momencie, więc no tym razem to nie będzie walka między nimi o zwycięstwo, ani nawet o podium. Natomiast my tutaj do walki o podium chętnie byśmy się włączyli i zobaczymy, czy to będzie możliwe. No niestety przy tak y, słabej pierwszej fazie lotu raczej nie. Ładne lądowanie, okej, to nam da dużo. sto trzydzieści siedem i pół metra to w sumie całkiem niezła odległość. Udało nam się z tego skoku wyciągnąć jak najwięcej. Yy, I jesteśmy na prowadzeniu z no niewielką przewagą nad Frasem, yy, ale już dużą przewagą nad Bachledą. Yy, więc tak, Japończyk nas nie wyprzedzi, Niemiec też nie. Tajner, no tutaj się obawiam, że może to zrobić, ale nie robi tego, dopiero piąte miejsce Tajnera. Bysztel, jeśli nas nie wyprzedzi, to mamy podium. I nie wyprzedza nas. Mamy podium tuż przed y, Mistrzostwami Świata, co na pewno jest cenne dla nas. Morgenstern dał radę, wyprzedził. No i Aras spada na miejsce szóste, więc tak naprawdę niewiele nam zabrakło do zwycięstwa. No punktowo może i sporo, y, ale no jeśli chodzi o miejsca, to nie tak dużo. Natomiast Morgenstern był dzisiaj w genialnej dyspozycji, trzeba przyznać. Drugi skok Frasa to w ogóle skok chyba zawodów, czy tam drugiej serii powiedzmy. No bo w pierwszej serii choćby Aras miał wyższą notę. No ale chyba tylko on. No ale Ljokelsej i Małysz kończą poza czołową dziesiątką, co tylko pokazuje, że ta dwójka genialnych skoczków no wciąż ma dosyć niestabilną formę. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało na Mistrzostwach Świata, które właśnie rozpoczynamy. I tak jak zwykle, skocznia normalna nie jest tą skocznią, z którą wiążemy największe nadzieje, bo zawsze na tych skoczniach normalnych radzimy sobie gorzej. W naszym wypadku im większa skocznia, tym jest nam łatwiej, tym jest nam lepiej, więc ten pierwszy konkurs na K dziewięćdziesiąt może być dla nas dużym, naprawdę dużym wyzwaniem. No ale będziemy walczyć, będziemy walczyć o jak najlepszy wynik. Ten skok kwalifikacyjny już dużo nam powie. Jest wiatr z tyłu, stabilny. Yy, I to jest bardzo dobra wiadomość dla nas, bo te warunki my możemy naprawdę dobrze wykorzystać. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy w kwalifikacjach. Wydaje się, że to jest skok całkiem niezły, chociaż osiemdziesiąt dziewięć i pół metra, yy, no to nawet nie jest punkt K, które to będzie miejsce szóste, więc nie jest źle, naprawdę. Nie jest źle. Co prawda, do podium tracimy dosyć sporo punktowo, ale ten skok też nie był wyśrubowany tak, jak może być. Myślę, że jestem w stanie wykręcić naprawdę dużo lepszą notę w drugiej, nie w drugiej serii, tylko już w samym konkursie. Więc te kwalifikacje napawają jednak optymizmem, uważam. No ale zobaczcie, Ljokelsej przed Małyszem z fantastycznymi notami.
Później Tajner, więc naprawdę wysoko jest poprzeczka zawieszona, no ale walczymy tutaj o medal Mistrzostw Świata. To jest jeden z najważniejszych konkursów naszej kariery. Zobaczymy, jak tam to pójdzie. Na pewno będzie to skok lepszy. Będzie to skok lepszy i jest wylądowany pięknie, dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Jesteśmy w walce o medale. Może nas nie być w top trzy w tym momencie, ale jesteśmy w walce i to się liczy. Drugie miejsce jednak. Ex aequo z Adamem Małyszem, ale jeszcze paru zawodników przed nami, więc różnie to jeszcze może być, ale utrzymało się to w ten sposób. Słuchajcie, prowadzi Ljøkelsøy z naprawdę fantastyczną notą, fantastycznym skokiem. Adam Małysz drugi też skoczył niesamowicie, jeśli chodzi o odległość, ale tam musiało być kiepskie lądowanie. My natomiast skoczyliśmy dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Przy pięknym telemarku dało to miejsce drugie ex aequo, ale zobaczcie, jak tam jest ciasno. Pół punktu za nami Morgenstern, punkt za nami Tajner i to są przecież zawodnicy, którzy mogą zaatakować. Bachleda, kolejne pół punktu za Tajnerem. Później te różnice są już dużo większe. Oni się nie będą liczyć, ale czołowa szóstka będzie walczyć o medale. No i to na pewno nie będzie łatwe, żeby to drugie miejsce utrzymać, żeby trójkę chociaż utrzymać. Więc zobaczmy, jak to będzie. Morgenstern, Tajner i Bachleda. To jest ta najlepsza trójka zaraz po, po podium, że tak powiem. Więc zobaczymy, jak to będzie się przedstawiać tutaj. Bachleda, dwieście czterdzieści cztery i pół punktu. Więc to jest nota, którą my spokojnie teoretycznie przy dobrym skoku możemy poprawić. Zobaczymy. Walczymy o medal. Myślę, że jest naprawdę ogromna szansa na to, żeby zdobyć ten medal tutaj. Pierwsza faza lotu nie tak dobra. Ładne lądowanie, okej, to powinno wystarczyć. osiemdziesiąt dziewięć i pół metra, no pewności nie ma. Troszkę zepsułem pierwszą fazę lotu, no i zobaczmy. Noty wysokie, ale miejsce czwarte. I znowu jest rozczarowanie, tak jak dwa lata temu na Mistrzostwach Świata w Hakubie, gdzie na normalnej skoczni byliśmy o krok od medalu, no ale się nie udało. Wtedy chyba było właśnie miejsce czwarte. Niestety, troszkę zabrakło odległości. No i czy Ljøkelsøy pofrunie po złoty medal? Tak jest. Wygrywa Ljøkelsøy. W drugim skoku tak pozamiatał, że brak słów. Zobaczcie, z jaką on przewagą wygrał te mistrzostwa. Ewidentnie w tym sezonie Ljøkelsøy przygotowywał się właśnie pod kątem mistrzostw, bo on tutaj, na tej normalnej skoczni w Oberstdorfie, no pokazał, że jest najlepszym skoczkiem na świecie i nie bez powodu złoty medal zgarnie. Ale ja się cieszę, że Marcin Bachleda zdobywa na tych mistrzostwach świata srebro. To jest coś pięknego. Morgenstern z brązem, no i potem trójka Polaków. No to jest troszkę przykre, bo Tajner na czwartym, my na piątym, Małysz na szóstym, jeszcze Drabik na ósmym. Yy, więc no kończymy niestety na piątym miejscu ten konkurs na skoczni normalnej, ale na dużej skoczni myślę, że już nie zostawimy rywalom żadnych szans. Mam takie nadzieje przynajmniej.
Więc robimy sobie oczywiście trening. Cztery skoki wystarczą. Tak jest, forma maksymalna i przechodzimy od razu do konkursu na skoczni dużej. No tutaj, tak jak mówię, to jest skocznia, którą lubię. Warunki ogólnie, no, jak widzimy, nie są dla nas jakoś super sprzyjające, bo to jest wiatr pod narty, z którym lepiej radzą sobie nasi rywale niż my zazwyczaj. Oj, ten skok kwalifikacyjny nie będzie zbyt dobry, bo ta pierwsza faza lotu pozostawiła sporo do życzenia. Jeśli mimo wszystko będziemy na miejscu pierwszym po tych kwalifikacjach, to wydaje się, że złoto jest dla nas. Punkt przed Bysztelem. Zaledwie punkt przed Bysztelem, ale wygrywamy te kwalifikacje, więc wydaje się, że na dużej skoczni wystarczy nam nie popełniać dużych błędów i mamy złoto. To jest jedyny warunek, nie popełniać dużych błędów. Zobaczymy, jak będzie. Noty wysokie, Bachleda przede wszystkim z bardzo wysoką notą. Z nim być może tutaj o złoto będziemy walczyć. No i przechodzimy do skoku z pierwszej serii. No i zobaczymy. Pierwsza faza lotu, bardzo ważna, niestety zepsute wyjście z progu, bardzo spóźniony, spóźnione odbicie i jeszcze lądowanie na dwie nogi. Mamy duże problemy. Mówiłem o tym, żeby nie psuć mocno skoku, że to nam wystarczy, ale my to właśnie zrobiliśmy i zepsuliśmy mocno skok. Na szczęście to nie są duże straty. To nie są duże straty, to jest około pięciu punktów, niecałe pięć punktów do Bachledy. To jest możliwe do odrobienia, ale no niestety skok zepsuliśmy i to trzeba przyznać yy, otwarcie. No fatalna sprawa, bo mogliśmy sobie już w tym pierwszym skoku zapewnić złoto tak naprawdę, a robimy coś odwrotnego, oddalamy się od tego złota. Widzimy, że Ljokelsej Małysz tutaj dużo słabiej na skoczni dużej. Zdecydowanie lepiej im szło na normalnej. No i zobaczmy, jak to wygląda. Tajner na prowadzeniu z gigantyczną notą. Jego drugi skok był po prostu niesamowity. Zobaczcie, jaka przewaga, niemal dwudziestu punktów nad Adamem Małyszem. I my musimy teraz dokonać niesamowitych rzeczy. Musimy skoczyć fantastycznie, żeby wyprzedzić Tajnera i mieć szansę wciąż na medal. To będzie ogromne wyzwanie teraz. Okej, wyjście z progu dobre. Pierwsza faza lotu dobra. Myślę, że to będzie dobry skok, tylko lądowanie, zachwiany telemark, nie ma tragedii. sto czterdzieści jeden i pół metra to jest dobra próba. Gdyby to był perfekcyjny telemark, to już byśmy byli pewni objęcia prowadzenia, ale i tak mamy prowadzenie. To był dobry skok, naprawdę. Nota trzysta trzy jest bardzo wysoka i jesteśmy o krok od medalu. To, że wyprzedziliśmy Tajnera, to już bardzo dużo znaczy. Aras jest trzeci, jest za Tajnerem. Morgenstern jest trzeci, również za Tajnera spada. No i słuchajcie, Bachleda, czy to będzie polskie podium na Mistrzostwach Świata? Pomijamy go i... Niestety Bachleda zepsuł, ale jesteśmy mistrzami świata. Trzy punkty przed Tomisławem Tajnerem. Udało nam się w końcu osiągnąć ten cel. Mamy złoty medal mistrzowski. Ale ten skok z drugiej serii naprawdę był fantastyczny. Nikt nie miał takiej noty jak my właśnie w drugiej serii zawodów. I myślę, że zasłużenie mimo wszystko po ten złoty medal sięgamy. To, co zrobiliśmy z Tajnerem w tych zawodach, bo przecież zaledwie o trzy punkty go wyprzedziłem, to nie jest dużo.
To, co zrobiliśmy z Tajnerem, to jest coś niesamowitego. My we dwójkę tutaj spisaliśmy się fantastycznie i nasz poziom tutaj odbiegł zdecydowanie od reszty. Później to była walka o trzecie miejsce, o brązowy medal. Jak widzimy, wygrana przez Thomasa Morgensterna. Małysz na miejscu szóstym. No a gdzie się podział Ljøkelsøy, mistrz świata ze skoczni normalnej, tutaj dopiero na miejscu trzynastym. No a my cieszymy się, że na podium stajemy obok y, Tomisława, oczywiście to jest super sprawa, no ale cieszymy się też, że mamy ten złoty medal mistrzowski. Jeden z celów tej kariery właśnie spełniliśmy i to jest fantastyczne. Y, więc myślę, że tym świetnym akcentem dzisiejszy odcinek powinniśmy zakończyć. W kolejnym odcinku przejdziemy sobie do zawodów w Sapporo. A nie, przecież co ja mówię, przecież jeszcze mamy drużynówkę. Z wrażenia i z tego, że ten złoty medal zdobyliśmy, zapomniałem kompletnie o drużynówce, no musicie mi wybaczyć, więc oczywiście ten konkurs jeszcze sobie za chwilę zrobimy. Ale od razu powiem, że na następny odcinek zostawimy sobie te konkursy Pucharu Świata, wszystkie, które tutaj mamy, a potem chyba na jeszcze kolejny odcinek turniej skandynawski i Planice. No a tutaj jeszcze oczywiście dzisiaj do tej drużynówki przechodzimy i wydaje się, że patrząc na formę naszej drużyny, całej naszej kadry, to te zawody powinny być formalnością, ale Małysz nie zaczyna tego konkursu najlepiej. Stensrud zaczął go lepiej, więc jesteśmy na miejscu drugim na razie. Aras kontra Bachleda. Zobaczmy. No i tutaj już Bachleda pozamiatał. Niesamowity skok, sto trzydzieści osiem metrów i fantastyczna nota. No i Polska zdecydowanie prowadzi. Małe różnice między Norwegią i Austrią i wydaje się, że oni będą walczyć o medale, bo reszta spisuje się słabo. Yy, więc tak, Tajner. Słaby skok, jak na Tajnera bardzo słaby. No i Norwegia za sprawą Bysztela znacząco się do nas zbliża. No i my kończymy pierwszą serię. Zobaczymy, jak nam wyjdzie ten skok. Warunki są no nieco słabsze, to czy słabsze. Pod naszym kątem patrząc, no to w sumie lepsze niż w konkursie indywidualnym, ale podobne. To jest wiatr delikatny, sto trzydzieści osiem i pół metra z pięknym telemarkiem, fantastyczna nota i to jest chyba najwyższa nota pierwszej serii zawodów. Tak jest, nikt się do tej noty nawet tutaj nie zbliżył, jak widzimy. Yy, więc fantastyczna sprawa, prowadzenie z dużą przewagą, choć Ljøkelsøy też skoczył bardzo dobrze, trzeba mu to oddać. Yy, no i jak to będzie w serii drugiej? Małysz zaczyna fenomenalnie tą drugą serię, odsadzając niesamowicie Norwegów. Yy, druga grupa, Bachleda, no po prostu, no jak ja mam to komentować? Polacy tutaj spisują się fenomenalnie, yy, to jest genialny poziom. Tajner też spisał się bardzo przyzwoicie, nieco słabiej niż Bysztel, no ale to nie ma znaczenia, zobaczcie jaka przewaga. No i tylko kropkę nad i tutaj mamy postawić w tym momencie.
Moglibyśmy nawet kompletnie zepsuć ten skok, a przy tej przewadze i tak złoty medal Mistrzostw Świata w drużynie ląduje w naszych rękach, więc lecimy sobie spokojnie po złoto. Drugie złoto na tych Mistrzostwach Świata indywidualne jest nasze i drużynowe również należy do nas. sto czterdzieści i pół metra, fantastyczna odległość w finale, niesamowita nota łączna trzysta osiem i osiem, dużo lepsza jeszcze niż w konkursie indywidualnym. No i z gigantyczną przewagą Polska zgarnia złoto, Norwegia zgarnia srebro i dla Austrii medal brązowy. Tak to się przedstawia, kolejne złoto ląduje w naszych rękach. No i bardzo, bardzo udany odcinek. Myślę, że po raz kolejny w technikę lądowania tutaj możemy pójść. No i przed nami zawody w Sapporo, które zostawiamy sobie, tak jak ja już mówiłem, na następny odcinek. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.